Witam serdecznie w kolejnym gniocie. Jak widać, śniegu jeszcze więcej dosypało, że kury to tak o, niechętnie wychodzą. Patrzcie, aż jej się całe nogi zapadają. Zaraz pójdzie pewnie do siebie, jak reszta. Ale nie o tym. Rozpoczął się ten sądny dzień, rozpoczęło się klucie. Lecimy zobaczyć, jak tam sytuacja się prezentuje w inkubatorze. I patrzcie, już tam latają pierwsze. Cztery sztuki się na razie wykluły. Zobaczymy, jak pójdzie dalej, ale już dużo jajek jest popękanych. Te sobie schną w środku. Jeszcze spokojnie, z dwie trzy godzinki niech sobie poschną, niech się dobrze wygrzeją. Zanim je gdzieś tutaj przełożymy. Ja tylko otwieram czasami, żeby wyjąć skorupki. A one już tutaj przed chwilą leżały, teraz już proszę. Jak latają, drą się coraz głośniej. Jedne większe, drugie mniejsze. Niech się klują dalej. O, tutaj mamy jeszcze jednego. Ten to się przed chwilą dopiero wykluł. A już jaki sprawny. Póki co odpukać. Wszystko idzie dobrze, zgodnie z planem. Już te, o, dopiero co się wykluły, już po jajkach zaczynają biegać. Perełka je tutaj dogląda cały czas. No i dobrze, pilnuj perełka, patrz, czy wszystko dobrze, jak coś to wołaj. Jeszcze chwila i dwa pierwsze trzeba będzie zabrać, tego czarnego i tamtego, co siedzi w środku, bo już zaczynają latać po jajkach, je przewracać na wszystkie strony, a to może utrudnić klucie następnym pisklakom. Ale jeszcze chwilę poczekam, niech doschną, trochę się uspokoiły teraz i zobaczymy. Jak się uda, dobrze, żeby jeszcze z godzinkę chociaż tam posiedziało. One w nocy się wykluły, to już parę godzin siedzą tutaj w grzanym. Już widać ten czarny to obsech ładnie. No pomału, pomału i będziemy przekładać. I tak się prezentuje ten maluszek. Tu już następny się kluje, tu jeszcze jeden. Tu dwa latają, dwa zaniesione. Dobra, nie przeszkadzam im, bo tylko ciepło ucieka.
A dwa maluszki już mamy tutaj. Patrzcie, jakie one drobniutkie, szczególnie ten czarny. Temperatura trzydzieści sześć, więc dobrze jest. Minęły z dwie trzy godzinki. Kolejne towarzystwo się tutaj suszy. Mamy tutaj już raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kurczaków. Ale one jeszcze mokre, dopiero z jajek powychodziły. Niech spokojnie tutaj doschną. O, ten czarny, to pierwszy z nich się chyba wykluł. To on niedługo będzie suchy, ale spokojnie niech się tu wygrzeją, zanim pójdą pod lampę. Tamte, co są pod lampą, to są z nocy. A tutaj mamy te towarzystwo, co się pierwsze wykluło. Już ładnie obeschły, może ten jeden czarny jeszcze troszkę. Ale już patrzcie, już pierwsze bobki robią, zaczynają dziubać paszę, pić wodę, więc chyba wszystko w porządku. Te czarne są ładne, one są czarno-białe, więc możliwe, że nie są po tym głównym kogucie. Tylko może po tym białym. Zobaczymy, jak będą mieć długie piórka, to tak będzie. No i one są mniejsze od tych drugich. Te jasne to chyba po białych kurach. No trochę podrosną, będzie bardziej widać. Ale pokażę wam, jaka różnica jest w pisklakach tych, a te, co już mają z tydzień. Patrzcie. Duża jest różnica, co? W tydzień. Jo. No pomału będę je łączył, ale parę dni te noworodki to niech będą osobno, bo się boję, że je będą dziobać. Te starsze. Na razie jak jest jeden, to nie dziobią. I potem tak po jednym będę im dokładał. One są tutaj obok. Nie jest źle. No ale chwilę niech mają osobno. Niech się tu wygrzeją dobrze, trochę sił nabiorą. I będę je łączył, no bo to tych odchowalników kilka to za dużo by było. A tutaj mamy te towarzystwo starsze. Towarzystwo starsze się zmrowiło i w kółko wodę wylewa, nawet z tego to im teraz malutko nalewam i trzeba dolewać. No i te ściągają te ręczniki papierowe, bo już kombinują, żeby wygrzebywać paszę z ziemi i szukać nogami. No dobrze, pomału, pomału się przyłożą. Może niedługo im wysypię tutaj trocinami zamiast tych ręczników papierowych, chociaż te ręczniki papierowe są wygodne do sprzątania, bo to się naraz je ściąga, kładzie nowe i gotowe i wszystko wymienione. Póki aż tak nie robią bobków dużych, to póki co zdaje to egzamin. A te maluchy tutaj pod lampką mają trzydzieści sześć stopni. Elegancko, powinno im wystarczyć. Niech się chowają.
O, te białe jajko. Już widzicie? Się rusza, pęka. Tego jajeczka to jestem bardzo ciekawy. Co to za kurka, bo ono jest dużo mniejsze, więc od którejś z tych liliputów może, może się udało, że ta z czubkiem któraś złożyła jajko. Zobaczymy, jak się wykluje. Fajnie by było, jakby to jakaś ozdobna. A tutaj perełka pilnuje, czy wszystko jest w porządku. Dobre kino ma dzisiaj. Dzisiaj nie w parapecie, nie na parapecie, bo tak to na parapecie i tu obserwuję ptaszki, które do karmnika przylatują. No ale dzisiaj tu jest lepsze kino i ją grzeje. Perełka dochodzi do zdrowia. Zaraz damy antybiotyk. Jeszcze trzy dni będziemy podawać, ale póki co wydaje się, że jest ok. Tutaj ten kurczak najbliżej, pewnie słabo widać przez ten plastik, ale no kuleje na jedną nogę. O, widać. I jak wyszedł z jajka, to widziałem, się mówi, chyba nie wciągnął całego żółtka. No zobaczymy, żywotny jest, siłę ma, tylko ta jedna noga mu jakoś nie jest za sprawna do końca. Oby się poprawiło, no. Niedługo dostanie z wodą trochę witaminek i tak dalej. Może mu się to nareperuje. Damy mu szansę na pewno. Zaraz będzie kolejny. Perełka tutaj czuwa. Klucie kluciem, ale trzeba jajka zebrać, żeby było co ugotować tym starszym. Tutaj towarzystwo daleko nie wychodzi, co najwyżej tutaj. No dobra, mamy coś? Mamy. Parę będzie. I taki wynik zbioru jajek dzisiaj, osiem sztuk. Jak na takie śniegi, to elegancka. Jeszcze może coś dojdzie, bo jest w miarę młoda godzina. Te małe białe odkładam, bo to któraś z ozdobnych kur znosi. I na przyszłą inkubację będzie. Już mam chyba z pięć. A tutaj o, się klują następne. Ale tam się gwarno zrobiło. Ale niech podosychają, na razie ich nie zabieram. Mam nadzieję, że nie pouszkadzają te jajka, które dopiero mają się kluć, ale widzicie to. Mokre łepetyny jeszcze mają, no muszą doschnąć. Patrzcie, o, jajko przynoszę, to ten o, do środka wlezie od razu. Te łobuzy tutaj co chwilę bałagan. Często trzeba im zmieniać te ręczniki. Trzeba pomyśleć nad innym rozwiązaniem. Ale patrzcie tutaj, jaki ruch się zrobił. Na chwilę otworzę, żeby puste jajka powyjmować.
Cyk. Tutaj puste. O, uważaj. Tutaj puste. Tu dwa świeżynki. Więcej pustych nie ma. Te chyba jeszcze pełne. Nie, te też puste, ale ładnie wyszedł. Tutaj kolejny już się kluje. Ten już suchy. Zaraz go będzie można wyjąć. Tu ze trzy suche widzę. Ale dobra, zamykam, żeby ciepło nie uciekało. Dobra, teraz te, które tu są już parę godzin, wyjmę, bo straszny Meksyk się robi w środku. O, ten czarny jest suchy, ty jesteś suchy. Jeszcze któryś tu ładnie obsech. Ty ładnie obsechłeś. I ty. Kolejna czwóreczka. Pod lampę, bo tam już straszny Meksyk robią. Ten czarny jest ładny, z białym brzuchem. Ciekawe jak wyrośnie. Chodźcie, chodźcie, maleństwo. O, i pod lampę lecimy. Cyk. Kolejny. Kolejny. I kolejny. No, to tu już mamy osiem sztuk. A w środku sześć kolejnych sobie dosycha. Do wieczora będą tu schnąć. Wieczorem będę musiał je wyjąć, bo na nockę do roboty i resztę wyjmę rano. Nic im nie powinno być. Grzeje się towarzystwo. Ale na początku tak dosyć szybko rzuciły się na wodę i piły. Dobrze, że piją, ale widać, że już dosyć długo posiedziały w tym inkubatorze, im się pić chciało. O, tutaj mają dobrze ciepło. Grubo ponad trzydzieści stopni w środku, tu gdzie lampa. Dlatego jak widać niektóre na obrzeżach lampy raczej się usadawiają. Latają, o, w wodę wlezie, powylewa. O, wylazł. Jeszcze jednego tutaj przełożyłem, czyli tutaj mamy dziewięć sztuk, a reszta? Reszta jeszcze tutaj. Zobaczę szybko, ile mam jajek jeszcze pełnych. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście, dwa, cztery, sześć, siedem. jedenaście jajek, siedem kurczaków w inkubatorze. I to tutaj zostanie na noc najprawdopodobniej. Może jednego czy dwa jeszcze przełożę, jeżeli dobrze wyschną.
I to wszystko w dzisiejszym gniocie. Ja już lecę puszczać łobuzy, bo kurnik zamknięty. Sam się też już zabieram zaraz. Jeżeli jesteście ciekawi, co tam z następnymi kurczakami, ile jajek jeszcze popękało, ile poszło, to dajcie suba, nie przegapicie kolejnych odcinków. Mam nadzieję, że już jutro wam wrzucę aktualizację, jak się zakończyła moja pierwsza inkubacja w życiu. A ja pozdrawiam, na razie, cześć!